Marcinie, w sobotę do Sosnowca przyjedzie dość nieoczekiwany dla wielu sprawozdawców i interesujących się osób pierwszą ligą lider. E, Czy jesteście zaskoczeni, że akurat w tym momencie z Chojniczanką jako liderem zagracie?
Znaczy w tej lidze tak naprawdę każdy może wygrać z każdym i na pewno jakimś zaskoczeniem jest to, że Chojniczanka na tym etapie rozgrywek jest liderem, ale, ale tak jak mówię, po tej lidze można spodziewać się wszystkiego, więc jakieś wielkie zaskoczenie to nie jest dla nas.
E, Trzeba powiedzieć, że zespół z Chojnic ciężko zapracował na to. Seria dziesięciu meczów bez porażki i siedem zwycięstw robi wrażenie.
Powiem szczerze, nawet nie wiedziałem, że mają taką serię, teraz ty mi to mówisz, także no na pewno robi wrażenie, tym bardziej wiemy po sobie, jak ciężka to jest liga i jak e, ciężko jest wykręcić taką serię, tym bardziej szacunek dla nich.
Mecz na szczycie tabeli, więc zapewne e, będą emocje i na boisko.
Na pewno będą emocje, my na pewno zrobimy wszystko, żeby ten mecz wygrać. Gramy u siebie przed własną publicznością i tak naprawdę przyjeżdża lider, ale nieważne kto by przyjechał do nas, jaki zespół, przed swoją publicznością zawsze chcemy wygrywać i tak będzie też tym razem.
Mieliście przymusową przerwę w rozgrywkach, sparring ze Śląskiem Wrocław. E, Powiedz, czy takie wybicie z rytmu działa na korzyść, czy na niekorzyść?
Znaczy podeszliśmy do tego sparingu po dwóch porażkach w lidze. Wiadomo, że, że sportowiec ma to do siebie, że chce zrewanżować się jak najszybciej. Nam nie było to dane ze względu na to, że, że ten mecz z Tychami został przełożony, ale mieliśmy za to dłuższą ilość czasu, żeby spokojnie popracować. Myślę, że ten sparring ze Śląskiem już był takim pozytywnym impulsem po tych porażkach i, i mam nadzieję, że będzie to widać w sobotę na boisku.
Teraz was czeka taka seria spotkań, czyli praktycznie to, co lubicie, bo zawsze powtarzacie, że wy jesteście drużyną, która lubi grać, więc chyba ta seria trzech meczów w ciągu tygodnia nie przeraża was.
No myślę, że każdy zespół lubi najbardziej grać mecze, my tak samo i tak naprawdę został tydzień bardzo ciężkiej pracy, ale, ale też przyjemnej pracy. Chcemy podejść do tych trzech spotkań jak najbardziej skoncentrowani, zmobilizowani. Chcemy zdobyć w tych trzech spotkaniach komplet punktów.
Tego życzymy, dzięki bardzo.
Dzięki.